Średniej.
For the WBC Interim Super Middleweight Championship of the World.
To jest właśnie to trofeum Interim WBC.
Ce combat est sanctionné par la Régie des alcools, des courses et des jeux sous la supervision de M. Jean Gauthier. Le superviseur WBC, WBC Supervisor from Canada, Mr. Michel Hamelin. Les juges pour ce combat, your judges for this World Championship fight, from Canada, Mr. Guy Girard. From the United States, Mr. Kevin Scott. And from the United States, Ms. Martha Tremblay. L'arbitre, your referee from Canada, Mr. Michael Griffin. Tout d'abord, dans le coin bleu, s'affiche 33 victoires en 36 combats, 13 obtenus par KO. Il nous vient de Varsovie, Pologne, et pèse 167,7 livres. Introducing first, fighting out of the blue corner, professional record 33 wins in 36 bouts, 13 coming by way of knockout. From Warsaw, Poland, he tipped the scales at 167.7 pounds, Maciej Sulęcki. Et son adversaire dans le coin rouge s'affiche absolument parfaite. 28 combats, 28 victoires, 13 obtenues par KO. De Montréal, il pèse 167,7 livres. Introducing his opponent fighting out of the red corner, professional record absolutely perfect. 28 fights, 28 wins, 13 coming by way of knockout. From Montreal, Quebec, Canada, weighing in at 167.7 pounds, Christian Solid Mbilli!
No i widzimy już, jak naładowany jest Mbilli, jak skoncentrowany jest Sulęcki. Na niedługo przed zawodowym debiutem, ponad 15 lat temu, rozmawiałem z Maćkiem. Pytałem go o to, jakie marzenia związane z zawodowym boksem ma. No to mówił o tym, że marzenia są szerokie. Chce być mistrzem świata. Dzisiaj druga mistrzowska szansa, prawdopodobnie ostatnia w karierze, by ten chłopak z Warszawy, z Pragi, z owianej z dzielnicy złą sławą, dzisiaj stanął na szczycie. Chociaż zadanie z piekła rodem, bo Christian Mbilli, jak państwo za chwilę zobaczą, to jest huragan w ringu, który chce rywali tłamsić, chce ich nokautować, chce im sprawiać ból. Musi być Sulęcki skoncentrowany, musi być mądry w obronie i ten lewy prosty, który mamy nadzieję będzie przynajmniej próbował zatrzymywać nacierającego Kanadyjczyka.
To jest dobre miejsce dla Sulęckiego w ringu, a więc środek ringu. Z kolei Mbilli będzie robił wszystko, aby zepchnąć Polaka do lin.
Ale na razie też, jak na <laughs> jego zwyczaje, dosyć spokojny, uważny, ukryty za podwójną gardą.
Ale to jest zapewne cisza przed burzą, bo to do Mbiliego niepodobne.
Sędzią ringowym jest Michael Griffin, naprawdę bardzo wysokiej klasy sędzia ringowy. No i właśnie to jest taka popisowa akcja Mbiliego. Prawy na górę, lewy na dół, pod prawy łokieć. Ale on będzie wydłużał, jeżeli będzie miał przy linach Maćka, to będzie wydłużał tę kombinację.
On czeka na takie momenty, aż rywal się zatrzyma i wtedy w zasadzie jest ładowanie całego magazynka w jednej kombinacji. O właśnie, i teraz skorzystał z timingu Mbilli.
No teraz ruszy. Ale ładnie przepchnął teraz od razu Maciek, jakby wypchnął go z tej swojej trudnej dla siebie sfery. Martwi mnie troszeczkę, że dużo miejsca jest nad lewą ręką Maćka.
No już 3 razy Mbilli znalazł tam miejsca, przecież liczyliśmy na to, że to Maciej będzie korzystał z timingu i ewentualnie kontrował. No też nie nadzwyczaj sztywnego w obronie Mbiliego.
No właśnie, to muszą być takie akcje, to trzeba wykorzystać, bo przecież jeżeli będzie chciał bić na korpus, to będzie opuszczał tą lewą rękę Mbilli. I wtedy można to wykorzystać.
Wiedzieliśmy, że kluczem będzie znoszenie ciosów Mbiliego, bo nie da się ich wszystkich uniknąć.
Ale na razie ostrożny jest, ostrożny jest Mbilli.
Jeszcze nie szuka walki w klinczu Sulęcki. Ja wiem, że na to nastawiał Maćka Piotr Wilczewski, żeby tam właśnie próbować nieco osłabiać, ależ trafił fenomenalnie Mbilli prawym podbródkowym i będzie miał gigantyczny problem teraz Sulęcki, żeby z desek się pozbierać.
Jest prawy podbródkowy. No fantastyczna akcja. Był spokój, ale wybuch piorun.
Nie pozbiera się.
I koniec.
Liczy do 9 i zatrzymuje tę walkę Michael Griffin, a więc 2,5 minuty potrzebował Christian Mbilli, żeby zdobyć tymczasowe Mistrzostwo Świata Federacji WBC w kategorii superśredniej.
Ale fantastyczne było to przyspieszenie, to pojedyncze uderzenie.